Gra zakłamań oraz uników. Przeszłość wraca i kłuje jak jeż. Krótka pamięć jest polityków. I u wielu wyborców też. Ta amnezja jest także twórcza i wyciska kit obok chały. Krótka pamięć, a nawet wybiórcza, jak gazeta Adasia Yonkały. Lana woda rozkosznie wciąż pluska. To Platfusów od zawsze jest strefa. Polityka miłości Tuska. Z połamanym łóżkiem. W tle Jurny Stefan. Straszny obciach. Dno, tępa wiocha. Wszelkich bredni ogromne sterty. Który jeszcze tak mocno tam kochał? Pewnie Marszał. Ten tylko koperty.